Cześć, witam serdecznie. Zapraszam do uprawiania piłki ręcznej dzieci w wieku 6-9 lat w Champions Handball Academy w gminie Lesznowola.
Champions Handball? Witam serdecznie w imieniu starszych panów, ale aktywnych, w imieniu Karola Bieleckiego, Grześka Tkaczyka, no i moim skromnym Sławomira Szmala. Zapraszamy na zajęcia do Champions Handball Academy w gminie Lesznowola. Obiecujemy fajną zabawę. Mam nadzieję, że będziecie się rozwijać i sportowo, i z uśmiechem na ustach. Pozdrawiam, Sławomir Szmal.